W tym krótkim nagraniu chcę Wam pokazać, jak szybko i łatwo zainstalować sobie kartę Skinny w Nowej Zelandii, aby mieć pięć gigabajtów internetu za dziewiętnaście dolarów, co jest e, opłacalne w stosunku do innych ofert. Po przejściu wszystkich kontroli, po wyjściu ze strefy bezcłowej, znajdźcie firmę Spark, tam zakupicie za dwa dolary kartę Skinny, którą sobie musicie zaaktywować i zainstalować. Włożycie do karty, do czytnika kart SIM, zadzwońcie na numer cztery pięć sześć, zostanie Wam numer aktywowany, po czym przejdźcie sobie do sklepu Play i pobierzcie aplikację. Jak zadzwonicie na cztery pięć sześć, no to poczekajcie chwilę, niech tam automat pogada i wyślę Wam S M S z potwierdzeniem. W sklepie Play łatwo to znaleźć, zainstalować i uruchomić. Po, po, po uruchomieniu aplikacji kroki będą bardzo proste, także potwier-, po, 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 postępujcie zgodnie z nimi. Tutaj w zakładce Top Up wybierzcie zakładkę ostatnią, czyli do, doładowanie wraz, y, za pomocą karty. Wybierzcie minimum siedemnaście dolarów doładowanie. Kiedy, y, wy po-, połączycie z kartą, wtedy w miejscu, gdzie jest napisane kredyt u mnie, akurat na tym ekranie dziesięć dolarów, u Was będzie siedemnaście. Przechodzicie do zakładki plany, wybieracie plan za siedemnaście dolarów i wtedy znika Wam z zakładki kredyt e, informacja o dziesięć, o tych siedemnastu dolarów, będziecie mieli zero i na głównym ekranie będzie informacja o tym, że dostaliście Wy kupon, którym możecie się dzielić, ale i również informacja o tym, żeby sobie, e, wykorzystać czyjś kupon. E, mój kupon do aktywa-, do dodania dla siebie cztery gigabajtów internetu gratis podaję w opisie poniżej, także z niego warto skorzystać. E, wasz kod będziecie mogli po-, podać współpasażerowi, e, który też może skorzystać z mojego kodu, jeżeli jedziecie we dwójkę ewentualnie, albo sobie nawzajem powymieniać te kody. U-, mój widzicie na ekranie w tym momencie. Także, e, to, to było wszystko. Powtórzę jeszcze raz. E, instalujecie kartę w telefonie, dzwonicie na numer cztery pięć sześć, czekacie na potwierdzenie S M S-em, przechodzicie, e, do zakładki Top Up, e, wybieracie kartę, wybieracie, żeby zapłacić przynajmniej siedemnaście dolarów. Następnie zostanie Wam to pobrane, dostaniecie informację o tym, że macie jeden gigabajt i chyba nic minut tak naprawdę do wykorzystania, e, a potem wpisujecie kod, który, e, Wam zamieszczam w opisie. Dostaniecie potwierdzenie, że zaktywowano i otrzymaliście dwieście minut na rozmowy i dodatkowe cztery gigabajty do użytkowania. Sprawdźcie inne oferty w internecie, ale to jest całkiem sympatyczne i proste.